Biblia. Pismo Święte Starego i Nowego Testamentu, Numeri. Czwarta Księga Mojżeszowa. Rozgraniczenie służby kapłanów i Lewitów. I rzekł Pan do Arona: ty i twoi synowie oraz cała twoja rodzina będziecie ponosili odpowiedzialność za uchybienia przeciwko świątyni. Ty także wraz ze swoimi synami będziecie ponosili odpowiedzialność za wykroczenia przeciwko waszemu kapłaństwu. Lecz i braci twoich plemię Lewiego, ród twego ojca, dopuść do siebie, niechaj się przyłączą do ciebie i niech ci usługują, gdy ty i twoi synowie będziecie pełnili służbę przed namiotem świadectwa. Oni będą ci pomagali przy twojej służbie i będą wykonywali wszelkie usługi przy namiocie. Lecz do świętych naczyń i do ołtarza nie będą się zbliżać, aby nie poginęli zarówno oni, jak i wy. Oni przyłączą się do ciebie i będą wykonywali wszelkie usługi i wszelką pracę przy namiocie zgromadzenia. Lecz obcy niechaj do was nie przystępuje. Gdy będziecie wykonywali służbę w świątyni i służbę przy ołtarzu, aby nie było już gniewu na synów izraelskich. A oto ja wybrałem spośród synów izraelskich waszych braci Lewitów. Oni są wam oddani jako dar dla Pana, aby pełnili służbę przy namiocie zgromadzenia. Ty zaś ze swoimi synami będziecie pilnowali waszego kapłaństwa w każdej sprawie dotyczącej ołtarza i tego, co jest poza zasłoną. Przy tym będziecie usługiwali. Służbę waszego kapłaństwa daję wam jako wolny dar. Obcy zaś, który się zbliży, poniesie śmierć. Udział kapłanów w darach ofiarnych. I przemówił Pan do Arona: oto ja oddałem tobie to, co należy zachować z moich darów ofiarnych. Ze wszystkich świętych darów synów izraelskich tobie oraz twoim synom oddałem je jako dział według wieczystego prawa. To będzie do ciebie należeć z rzeczy przenajświętszych, które nie zostaną spalone, wszystkie ich dary ofiarne, ofiary z pokarmów i ofiary za grzech i ofiary pokutne, jakie im będą składać. Jako rzeczy przenajświętsze należeć będą do ciebie i do twoich synów. W przenajświętszym miejscu będziesz to jadł, każdy mężczyzna będzie to jadł, lecz świętością to będzie dla ciebie. A także to należeć będzie do ciebie, dar ofiarny ze wszystkich ich ofiar przynoszonych przez synów izraelskich.
Tobie je daję i twoim synom, i twoim córkom według wieczystego prawa. Każdy czysty w twoim domu może ją jeść. Wszystko, co najprzedniejsze z oliwy i wszystko, co najprzedniejsze z wina i zboża ich pierwociny, które oni Panu dają, Tobie oddałem. Pierwsze plony ich ziemi, które przynoszą Panu, będą do ciebie należeć. Każdy czysty w twoim domu może je jeść. Wszystko, co będzie obłożone klątwą w Izraelu, będzie do ciebie należeć. Wszystko, co otwiera łono istot obdarzonych ciałem, które oni przynoszą Panu, czy to człowiek, czy zwierzę, będzie należeć do ciebie. Ale pierworodnego z ludzi każesz wykupić, a także pierworodne ze zwierząt nieczystych każesz wykupić. Okup za nie będzie taki. Za jednomiesięcznego weźmiesz okupu 5 sykli w srebrze według sykla świątynnego, który równa się 20 gerom. Lecz pierworodnego z bydła lub pierworodnego z owiec lub pierworodnego z kóz nie będziesz wykupywał. Są one święte, ich krwią skropisz ołtarz, tłuszcz ich spalisz jako ofiarę ogniową, woń przyjemną dla Pana. Mięso ich zaś będzie należeć do ciebie, podobnie jak mostek podniesiony na ofiarę, jak i prawa łopatka będzie należeć do ciebie. Wszystkie dary ofiarne z obrzędu podnoszenia z rzeczy poświęconych, które synowie izraelscy składać będą Panu, oddałem Tobie i Twoim synom i Twoim córkom według wieczystego prawa. Jest to wieczyste przymierze soli przed Panem dla ciebie i twojego potomstwa. I rzekł Pan do Arona: w ich ziemi nie będziesz miał dziedzictwa, nie będzie też dla ciebie wśród nich działu. Ja jestem twoim działem i twoim dziedzictwem wśród synów izraelskich. Lewitom zaś dałem oto jako dziedzictwo każdą dziesięcinę w Izraelu za ich służbę, którą spełniają w namiocie zgromadzenia. Synowie izraelscy już nie będą przystępować do namiotu zgromadzenia, aby nie ściągnąć na siebie grzechu i nie umrzeć. Lewici sami będą spełniać służbę w namiocie zgromadzenia i dźwigać swoją winę. Jest to ustawa wieczna dla waszych pokoleń. Nie będą mieć dziedzictwa wśród synów izraelskich. Ponieważ dziesięcinę synów izraelskich, którą ci składają w darze ofiarnym Panu, dałem jako dziedzictwo Lewitom, dlatego powiedziałem o nich: nie będą mieć dziedzictwa wśród synów izraelskich. I przemówił Pan do Mojżesza tymi słowy. Do Lewitów zaś przemów i powiedz im: gdy będziecie pobierać od synów izraelskich dziesięcinę, którą dałem wam od nich jako wasze dziedzictwo, odłóżcie od niej jako dar ofiarny dla Pana dziesięcinę z tej dziesięciny.
Wasz dar ofiarny będzie wam poczytany za plon z gumna i za plon z tłoczni. Tak samo też odłóżcie dar ofiarny dla Pana od wszystkich dziesięcin, które pobieracie od synów izraelskich. Dar z tego wydzielony dla Pana oddajcie Aaronowi kapłanowi. Ze wszystkich darów wam składanych odłóżcie dar ofiarny wydzielony dla Pana ze wszystkiego, co najprzedniejsze, jego poświęconą część. I powiedz im, gdy odłożycie z tego, co najprzedniejsze, to będzie to, co pozostanie, poczytane Lewitom jako plon z gumna i jako plon z tłoczni. Możecie to jeść na każdym miejscu, wy i wasze rodziny, gdyż jest to wasza zapłata za waszą służbę w namiocie zgromadzenia. A gdy złożycie na ofiarę to, co najprzedniejsze, nie ściągniecie na siebie grzechu i nie zbezcześcicie poświęconych darów synów izraelskich i nie pomrzecie.